Przygody trzech myszek. Odcinek drugi. Magiczna gwiazdka. W małym kąciku wielkiego ludzkiego domu mieszkały trzy urocze myszki. Lila, Tico i Mira. Pewnej nocy, gdy myszki przytulone do siebie opowiadały sobie historię przed snem, Lila zauważyła przez małą dziurkę w podłodze migoczącą gwiazdkę na niebie. Patrzcie, czy ta gwiazdka nie wygląda inaczej niż wszystkie inne? Tico odpowiedział. Wszystkie gwiazdy są takie same, po prostu błyszczą. Jednak Mira, zafascynowana tym, co zobaczyła, zawołała. Chciałabym ją znaleźć. Może to magiczna gwiazdka? Lila, zarażona entuzjazmem Miry, podjęła decyzję. Wyruszmy w podróż, by znaleźć tę gwiazdkę. Przygotowania były pełne emocji. Lila przyniosła mapę, którą kiedyś znalazła, i zaczęła planować trasę. Tico zbierał zapasy jedzenia i wody. Mira wyobrażała sobie, jak będzie wyglądać ta gwiazda z bliska. Podczas pakowania Lila powiedziała: Nie wiem, co nas tam czeka, ale jestem pewna, że to będzie niesamowita przygoda. Tico dodał: Musimy być przygotowani na wszystko. Kto wie, co spotka nas po drodze. Mira śmiała się. Zaopatrzcie się w marzenia. Może gwiazdka spełni nasze życzenia. Podróż była długa i pełna wyzwań. Musieli przekroczyć wielkie pola, przemknąć przez korytarze domu, unikać kotów i innych niebezpieczeństw. Ale ich determinacja była silniejsza niż wszelkie przeszkody, ale były pełne zapału. Pierwszą przeszkodą były wielkie żelazne góry. Były to, jak ludzie nazywali, zszywacze? Lila spojrzała na nie z podziwem. Musimy je przekroczyć. Ale jak? Mira skoczyła i próbowała wspiąć się na jeden z nich, ale przewróciła się, przysypując Tico. Uważaj, Mira! Zawołał Tico, wygrzebując się spod niej. Musimy znaleźć inny sposób.
Wtedy Lila wpadła na pomysł. Może moglibyśmy użyć tych małych dziurek w górach jako schodów. Z wielkim wysiłkiem i wspólną pracą myszki przekroczyły pole żelaznych gór. Dalej na ich drodze pojawiła się lepka rzeka kleju, który wyciekł z jednego z ludzkich narzędzi. Tico zbliżył się ostrożnie i dotknął go łapką. O, to jest lepkie! Nie możemy tego przekroczyć bezpośrednio. Mira podskoczyła. A jeśli zbudujemy tratwę z tych patyczków? O, tam. Lila pomyślała chwilę i powiedziała. To świetny pomysł. Jeśli dobrze je połączymy, powinny nas unieść. Po kilku chwilach myszki miały gotową tratwę. Ostrożnie przepłynęły rzekę kleju, pilnując, aby nie utknąć. Kolejnym wyzwaniem były wielkie sterty książek, tworzące labirynt pełen ślepych zaułków. To jest wielki labirynt, powiedziała Mira, patrząc na ogromne stosy. Tico powiedział: nie możemy się tu zgubić. Trzymajmy się razem. Lila dodała: pamiętajmy, skąd przyszliśmy i do jakiego kierunku idziemy. Po wielu zakrętach i zwrotach z pomocą Lili, która zawsze miała doskonały zmysł orientacji, udało im się wyjść z labiryntu. Gdy myszki przechodziły obok resztek jedzenia, spotkały stado rozwścieczonych mrówek, które broniły swojego terytorium. Och nie, mrówki! Krzyknęła Mira. Tico powiedział: musimy je jakoś przekonać lub ominąć bez walki. Lila miała pomysł. Wyjęła kawałek sera z torby. Może to odwróci ich uwagę. Rzuciła ser w stronę przeciwległą od ich trasy. Mrówki rzuciły się na niego, a myszki szybko przemknęły obok, dziękując Lili za tę pomysłowość. Po pokonaniu wielu przeszkód myszki stanęły u podnóża wielkiej góry, która była w rzeczywistości białą, delikatną firanką wiszącą w oknie. Gwiazdka, którą tak uparcie śledziły, była teraz blisko. Ale by do niej dotrzeć, musiały się wspinać wyżej niż kiedykolwiek wcześniej.
To będzie największe wyzwanie, powiedziała Mira, patrząc w górę z lekkim lękiem w oczach. Tico potarł łapki i odważnie powiedział. Nie po to przyszliśmy przez to wszystko, by teraz się poddać. Razem damy radę. Lila dodała. Pamiętajcie, że firanka jest delikatna. Musimy być ostrożni i współpracować. Mira odważnie zaczęła się wdrapywać, używając małych dziurek w tkaninie jako punktów podparcia. Och, to takie miękkie i przytulne, zaśmiała się. Tico podążał za nią, skupiając się na każdym ruchu, dbając, aby nie stracić równowagi. Lila, najbardziej zręczna z trójki, bez trudu poruszała się po firance, jak prawdziwa górska myszka. W pewnym momencie Mira, chcąc zaimponować rodzeństwu, postanowiła skoczyć na wyższy fragment tkaniny. Straciła jednak równowagę i zaczęła spadać. Na szczęście Tico, który był tuż pod nią, złapał Mirę za ogon. W ostatniej chwili. Dzięki, Tico! Wykrzyknęła Mira, łapiąc oddech. Musimy być ostrożniejsi, ostrzegł Tico. Jesteśmy już tak blisko. Wreszcie, po długim i męczącym wspinaniu, myszki dotarły na szczyt firanki. I tam, tuż przed nimi, błyszcząca gwiazdka świeciła jeszcze jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Było to niezwykłe uczucie stać tak wysoko, prawie dotykając celu ich podróży. Zrobiliśmy to, szepnęła Lila, patrząc na gwiazdkę z zachwytem. Jesteśmy naprawdę niesamowite. Mira dodała z uśmiechem. To wszystko dzięki naszej współpracy. Razem możemy wszystko. Tico dodał. I dzięki naszej wytrwałości teraz wiem, że nie ma wyzwania, którego byśmy razem nie pokonali. Po kilku kolejnych godzinach dotarli w końcu do miejsca, gdzie gwiazdka świeciła najjaśniej. Jednak zamiast gwiazdy znaleźli latającego robaka o jasnym świetle. Lila była zaskoczona. To nie gwiazda, to świetlik. Mira była zachwycona. Hej, maleństwo, jesteś piękny. Tico zastanawiał się, Czy to znaczy, że cała nasza podróż była na próżno? Jednak świetlik, który nazywał się Lumo, uśmiechnął się i powiedział: Może nie jestem gwiazdą, ale mam coś równie cennego do podzielenia się z wami. Lumo nauczył myszki o przyrodzie, o tym, jak świetliki komunikują się ze sobą za pomocą światła i o wielu innych tajemnicach nocy. Pełne wdzięczności myszki wróciły do swojej norki. Po drodze opowiadały sobie o wszystkim, czego nauczyły się od Lumo. Kiedy w końcu dotarły do domu, posprzątały po swojej wielkiej podróży i przygotowały się do snu. Leżąc w swoich łóżeczkach, patrzyły przez dziurkę w podłodze na niebo pełne gwiazd i świetlików, ciesząc się pięknem nocy. Każda przygoda uczy nas czegoś nowego, powiedziała Lila, zamykając oczy. A każda gwiazda ma swoją historię, dodała Mira. Dobranoc, moje gwiazdki, szepnął Tico, zasypiając obok swoich sióstr.